Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Także skończyliśmy tutaj pierwszą część, wracamy do drugiej części bitki. Nie wiem, czemu jest tak ciemno tu.
Musimy pozamykać portale, inaczej zginiemy.
Zamknij pola. To zaraz. Zaraz pozamykam to, tylko daj mi pokonać ich może. Dobra, i gdzie są te portale? Portale są... Czemu to jest tak ciemno w ogóle? Dobra, tu coś jest. Czekaj, jaki to był znak? To był Jarden. A, to teraz trzeba będzie po prostu ich pokonać chyba. Nie, chyba się nie udało. No i wydaje mi się, że to byśmy mieli te portale już. Dobra, spróbujmy jeszcze ich pokonać tu, pomóc naszym w miarę. Tego ogarka jeszcze. Ewentualnie jebać to i pójdziemy dalej. A gdzie? Czemu nie mogę użyć znaku? Dobra, jeden. Naładuje mi się? Dobra, mam. Jeszcze jakiś. Kurwa, jebane ogary. Dobra, byłoby chyba wszystko.
Idę!
Idę, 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 idę już. Tylko fajnie przeskoczył. O. Czemu to jest tak kurewsko ciemno? No, drzwi zamarzają. O. No i pojen. Zamarzłem. Więc to jest mój koniec, będę grał Ciri teraz. A ten też zamarzł.
Geralt! Gdzie on jest? Musimy...
Oj, Vesemirku. Odrzucił ją. I co z Vesemirkiem? Vesemir umrze?
Uciekaj! Nie zostawi cię. Wy ludzie jesteście tacy niepraktyczni.
To który to tu rządzi? Myślałem, że to jest tą laską.
Ciri, nie! Zabraniam ci się narażać!
Nie, to się tak nie skończy raczej. Niemożliwe.
Zawsze byłaś krnąbrnym dzieckiem. Uwielbiałem cię za to. Uciekaj.
Co mam mu kark? Jak już mu to wbił, to mógł pociągnąć do góry. A ten na magnes maskę ma, zajebiście. No i wuja Vesemir odszedł. I Ciri trafił szlak. Teraz ich rozpierdoli wszystkich. Pękną im bańki. Ten za wszelką cenę kurwa chce iść.
To dalej mordę drze. <laughs> Ale ich wszystkich przeciąga. Temu aż krew leci z uszu. Uspokój ją jakoś.
Waet, waet, unten, ten mord!
Czyli nie poszło po naszej myśli. Znaczy, Tir jest wciąż z nami. Straciliśmy z tego, co kojarzę, tylko Vesemira. To no, tak najgorzej w sumie nam nie poszło. Co, teraz czas zemsty. No, wujka nie ma już. Sadek trochę. Przejmiemy po nim miecz? Nie, oddamy mu go.
Ja nie zdążyłam mu pomóc.
To nie twoja wina.
Nie powinnam była uciekać do Kaer Morhen.
No nic innego nie wchodziło w grę.
Avallac'h jest słaby, ale żyje. Triss opatruje pozostałych.
Prawie zabiłam was wszystkich.
Uratowałaś nas.
Gdyby nie ty, bylibyśmy już martwi.
Nie, Geralt. Gdyby nie ja, Gon nigdy nie trafiłby do Kaer Morhen.
Musimy przygotować pogrzeb Vesemira. Chodźcie.
A no wypadałoby. Biedny wuja, no. O północy. Myślałem, że poradzimy sobie z Gonem. Ale tu jednak historia jeszcze jakaś będzie się toczyć. Raczej się to tak nie skończy, że odpuścimy. Wczytywanie. Jeszcze go nie pochowali? A oni go spalą. Ciekawe. Myślałem, że zakopią go tam przy tym placu treningowym. Tam, gdzie uczył ich wszystkich. Też trochę głupie by to było. Bo potem deptaliby po nim, jakby tam ćwiczyli. <clears throat> Nie wiem, czy ta zbroja się będzie palić, ale...
Żaden wiedźmin nie zmarł dotąd na własnym łóżku.
Nie wiesz, jak to jest widzieć, jak umiera ktoś, kogo kochasz, przez ciebie.
Wszyscy wiedzieliśmy, na co się piszemy.
Tak. I uratowaliście mnie. Na jak długo? Tydzień? Miesiąc?
Ukryjemy cię. Zatrzemy ślady.
Nie. Nie będę już uciekać.
Jednak, zemsta. Jest Jabalach.
Wafeil. Dla tych, którzy zostali, śmierć nigdy nie powinna być ważniejsza niż życie.
No przyszedł i smęci.
Pożegnajcie przyjaciela. Gdy skończycie, musimy się naradzić.
Ale węgliczek z niego już się został. No co? Porozmawiaj z Abalachem w następnym kroku. Wszyscy inni przeżyli.
Zireael ma wielką moc. Dlaczego nikt nie uczył?
Czekaj, zanim będziesz mi tutaj coś tłumaczył. <clears throat> Bo ja tu mam zbrojkę. Nie mam żadnych kamoli na nim, tak? Moc znaku. Tu art. Chuj, no niech będzie. Nie no, teraz to wygląda jak... Nie jest to pancerz właśnie łowców czarownic właśnie, no tak myślałem. <laughs> No niech będzie. Czekaj, zanim tu, zadania poboczne. Kaer Morhen, korzystaj z... Ustal, co zabija utopce, a to jest nieważne. Czyli to jest zadania główne tak naprawdę tylko. Mamy jeden poziom. Już co byśmy tu chcieli go dodać? No to muszę coś jeszcze dokupić jakby. Odpycha przeciwników. No możemy wziąć to. Mogliśmy też dokupić od razu, a mogę? Nie mogę. Dobra, jeszcze jakiś poziom się dobije.
Sprawowanie nad nim kontroli.
Wyobraź sobie, że ktoś jednak ją uczył.
Jak widać, bez skutku.
Chętnie pokłócę się na ten temat.
Dobry.
Nie mieliśmy okazji porozmawiać. Dziękuję za pomoc i za to, że opiekowałeś się Ciri.
Później będzie czas na podziękowania. Teraz musimy zabrać stąd Zireael i ukryć ją, a potem zgromadzić większe siły.
Do Kaer Morhen przybyli wszyscy, na których mogliśmy liczyć.
Dlatego trzeba poprosić o pomoc wrogów. Najlepszą bronią przeciw Gonowi jest magia, więc potrzebujemy czarodziejek. Mistrzyń magii.
Masz na myśli lożę?
Nie ma chyba innego wyjścia.
Nie ufam Loży, ale chyba nie mamy innego wyjścia.
Rzeczywiście nie mamy. Zawarłam porozumienie z cesarzem.
<laughs> Ta zbroja łowców czarownic na pewno mi pomoże.
W zamian za pomoc członkinie loży dostaną amnestię i schronienie na terytorium Nilfgaardu. To będzie nasza karta przetargowa. Triss, chcę wyruszyć na poszukiwanie czarodziejek jeszcze dzisiaj. Pomożesz mi?
Oczywiście. Mam nawet pomysł, jak zacząć.
Gówno!
Zajebiście.
Znowu zaczynacie układać plany i nikt mnie nie pyta o zdanie. Mam tego dosyć. Nie dam się nigdzie wywieźć jak tobołek. Nie chcę siedzieć z założonymi rękami. Mam dosyć czekania i ukrywania się.
Musimy cię chronić.
Nie możesz się narażać.
Traktujecie mnie jak chorągiew, którą trzeba bronić przed wrogiem. Nikt z was nie ma dosyć odwagi, żeby wyjść naprzeciw zagrożeniu? Jeśli sami ich nie zabijemy, w końcu zginiemy wszyscy.
No tak, ale to daj nam opracować jakiś plan. Co, chcesz iść teraz? Sama? Pójdę za nim.
Lepiej za nią pójdę.
Zaczekaj, dziewczyna potrzebuje czasu. Trzeba pozwolić jej przejść przez żałobę. Potem jak najszybciej powinna rozpocząć trening panowania nad zdolnościami.
Czy te nauki naprawdę są konieczne?
Widziałeś, co zrobiła. Może być większym zagrożeniem niż Gon.
Dobrze. Zostaniemy jeszcze trochę w twierdzy. Potem dołączymy do ciebie i Triss w Novigradzie. Spotkamy się u Jaskra.
Chodź, Yen. Im wcześniej wyruszymy, tym lepiej.
Do zobaczenia.
Czyli jakiś plan jest. Znowu kobel punktów. Za nic, za pogawędkę.
Ale to nie działa, rozumiesz?
Zniechęciłaś się po 8 próbach.
To ile razy mam próbować?
Do skutku.
Tyle, ile będzie trzeba.
Ale nic mi nie wychodzi.
Bo jesteś głową gdzie indziej. Prosta rzecz.
Potem do tego wrócimy.
Z wahadłem też ci na początku nie wychodziło.
O, Geralt, proszę cię. Wahadło przy tym to był spacerek. Zresztą nie o to chodzi.
Więc w czym rzecz?
Awalach mówi, że póki nie przestanę myśleć o bitwie, nic z tego nie wyjdzie.
No tak.
Ale tak się składa, że jakoś nie w głowie mi małe kotki i budyń waniliowy. Powiedz, jak ty to robisz?
Co?
Że choćby nie wiem, co się działo, zawsze potrafisz się zebrać do kupy.
Dobra. Co jeszcze brać śmieszy?
Jest pewna stara metoda. Nauczył mnie jej Vesemir, a jego nauczył Barmin.
Wyprowadzisz mnie w góry i każesz pić napar z szaleju?
Prawie.
To pradawna metoda skelligijskich druidów. Zawsze działa.
Hej!
Będzie bitwa na śnieżki?
Czekaj, pożałujesz!
Hej! <laughs> Oszukujesz!
Jak mam zebrać ten śnieg?
Jeszcze zobaczymy!
Aha. Gdzie ona jest? Tam.
No czekam!
O, chyba nie trafię i tak. Dobra, dostała. Jak mam zebrać śnieg? Gdzie ona jest?
Hej, to nie fair! Z Kretesem!
Dobra, nie mam śniegu. Już mam. Kurwa, gdzie ona jest? A nie dostała?
Hej, to nie fair!
Jak nie fair? Gdzie jesteś? Gdzie kurwa jesteś? To jest nie fair, że ty się tak teleportujesz.
Teraz oberwiesz!
Dobra, ostatnia śnieżka raczej. Ale misyjka, no.
Miałeś rację. To naprawdę działa. Dzięki.
Zawsze do usług. To co teraz?
Zobaczę, gdzie jest nasz ulubiony wiedzący.
<clears throat> Następnego poranka.
Geralt! Geralt! Wstawaj!
Co jest?
Co? Co się dzieje?
Wstawaj, musimy ruszać. Konie już osiodłane.
Ciri, ledwo świta. Dokąd chcesz jechać?
Do Velen. Za parę dni na Łysej Górze będzie sabat czarownic. A wiesz, kto jest gościem honorowym?
No, oświeć mnie.
Nie wiem, oświeć mnie.
Imlerith. Nie będzie lepszej okazji, żeby go dopaść.
Skąd ci to w ogóle przyszło do głowy?
Nie wiem, kto to jest.
Chcę pomścić Vesemira.
A!
Sabat. To idealna okazja. Imlerith będzie wśród swoich. Pijany i rozbawiony. Nie będzie się spodziewał ciosu.
Skąd wiesz o sabacie, może tak?
Skąd o tym wszystkim wiesz? O Sabacie i o Imlericie?
Avallac'h opowiadał mi o tych, którzy nas ścigają. Twierdzi, że wiedza daje przewagę.
No.
Chodź, pogadamy po drodze.
Dobra, jedźmy od razu.
Prowadź.
Jebać tego cesarza.
Ruszamy?
No tak.
W drogę.
Po bitwie w Kaer Morhen, która nieomal zakończyła się śmiercią wszystkich obrońców, Ciri zaczęła myśleć o zemście na dowódcach Dzikiego Gonu. Pewnej nocy obudziła Geralta i przekonała go do wyprawy do Velen. Ciri wiedziała, że na szczycie Łysej Góry spotka Imlerita. Postanowiła go zabić.
Ciekawe. Dalej się to będzie ładować? Bestionariusz. Ziemia niczyja. 5 dni później. Sabat czarownic. Oj, długo płynęli. Już wieczór.
Słyszałam, jak we Wrońcach rozmawiali o tym miejscu. Ard Cerbin, dom pań lasu.
No, znowu są te.
Chłopi bali się tego miejsca, a baron uważał, że panie lasu są bajką dla niegrzecznych dzieci. Swoją drogą, ciekawe co u niego.
Odnalazł żonę i wyjechali gdzieś daleko. Z Anną nie było zbyt dobrze.
Szkoda.
Skąd wiesz, że on tu będzie?
Skąd wiesz, że znajdziemy Imlerita właśnie tutaj?
Awalach mówił, że wszędzie na naszym świecie żyją stworzenia, które mają konszachty z elfami NL. W Velen są nimi wiedźmy. Ponoć Eredin wysłał do nich Imlerita z rozkazem, by miały oczy i uszy szeroko otwarte, na wypadek gdyby Awalach szukał schronienia w swojej kryjówce.
Sądząc po liczbie uszu wiszących w lesie, potraktowały rozkaz dosłownie. Sądzisz, że Imlerit nadal tu jest?
Lubi przyjemności ciała, wino, seks. Wiedźmy hołbią go, co łechce mu ego. Jestem pewna, że nie zmarnuje okazji i pojawi się na Łysej Górze w noc sabatu.
Dobra, ruszajmy.
Róbmy, co mamy do zrobienia.
Musimy wejść na szczyt góry i znaleźć Imlerita. Chłopi z Velen nazywają tę noc świętem darów. Nie wiem dlaczego.
Też nie wiem. Ale tego dowiemy się w następnym odcinku, widzowie. Także dziękuję za dziś. Do zobaczenia. Pa, pa. Trzymajcie się.